Witam serdecznie, drodzy studenci. Otóż w tym krótkim filmiku chciałbym udzielić odpowiedzi na pytanie, które ostatnimi tygodniami pojawia się dość często. Otóż skąd wziął się pomysł na napisanie takiej książki, książki pod tytułem Praca dyplomowa 321 Start. No i co to jest za książka? Więc, drodzy studenci, książka, którą Wam prezentuję, to jest książka, która powstała przede wszystkim w oparciu o potrzeby studentów. Tak? Ona powstała w oparciu o bardzo liczne pytania Was, Waszych kolegów i koleżanek z różnych uczelni. A te wszystkie pytania tak na dobrą sprawę sprowadzają się do jednego pytania. Tak? W jaki sposób należy napisać pracę dyplomową, bez względu na to, czy jest to praca licencjacka, magisterska czy praca inżynierska, aby ta praca była efektywna, skuteczna, przejrzysta, czytelna, ciekawa, a co najważniejsze, żeby ta praca była oceniona bardzo, bardzo pozytywnie. Czyli jak napisać pracę dyplomową? Tak? Jak się za nią zabrać, tak? O co w tym wszystkim chodzi i tak dalej, i tak dalej. I to jest jakby główna przyczyna do tego, że podjąłem próbę napisania książki pod tytułem Praca dyplomowa 321 Start. Jednak tak zupełnie szczerze, delikatnie mrugając okiem do Was, to nie jest taka zwyczajna, tradycyjna książka o metodyce pisania prac dyplomowych. Takich książek pewnie znacie całkiem sporo. Wasi promotorzy podrzucają Wam różnego rodzaju literaturę, która opisuje, która omawia te wszystkie zagadnienia merytoryczne. Jak powinna wyglądać właśnie Wasza praca dyplomowa, licencjacka, magisterska czy tam inżynierska, jak należy pisać, jaka powinna być struktura, jakie zasady i tak dalej, i tak dalej. I takiej literatury jest całkiem sporo. Tylko problem jest tutaj jeden, tak? I z tym problemem spotykam się stosunkowo często, także ze swoimi studentami i moi koledzy, koleżanki, promotorzy mają podobne doświadczenia. Otóż zdarza się stosunkowo często, że studenci, którzy już przestudiują tą literaturę fachową, nazwijmy to umownie, merytoryczną, z powrotem przychodzą do swoich promotorów i pytają się: panie doktorze, panie profesorze, czy pani profesor, ale ja tam nie rozumiem, o co w ogóle w tej książce chodziło, tak? To rzeczywiście są tam treści bardzo fachowo przedstawione, no ale właśnie te treści są w taki sposób przedstawione, że bardzo często wymagają, aby promotorzy wyjaśnili, o co w tym wszystkim chodzi, bo książki metodyczne Te książki naukowe są napisane często takim językiem, który jest trudny do zrozumienia, który jest bardzo często zawiły, zawiera wiele, wiele czasami zasad, reguł, norm, wzorów jakichś matematycznych. Tak? I tutaj pojawia się właśnie problem z użytecznością takiej literatury, która gdzieś na naszym rynku funkcjonuje. Książka, którą ja zaproponowałem, czyli Praca dyplomowa 321 Start, to jest książka, która została napisana w takim językiem bardzo prostym. Tak? Czasami się obawiałem, jak pisałem niektóre rozdziały, że słownictwo jest zbyt banalne, które wykorzystałem w tej książce, ale właśnie idea tej książki jest taka, idea tej pracy jest taka, aby przekazać te wskazówki, tą wiedzę, te zasady, te reguły w taki sposób, aby to było przyjemne i użyteczne przede wszystkim dla studentów. No i tutaj jako pewnego rodzaju test tego mojego pisania postanowiłem zastosować pewien taki dość oryginalny, tak mi się wydaje, mechanizm. Otóż no pewnie wiecie, że większość publikacji, ale także i wasze prace dyplomowe przecież to są publikacje, które są gdzieś recenzowane, tak? Więc ktoś to musi zrecenzować, czy to jest w ogóle wartościowe i tak dalej, i tak dalej. No ale skoro książka, którą Wam proponuję, ma być wartościowa dla studentów, ma być czytana przez studentów, ma być pomocna studentom w pisaniu Waszej pracy dyplomowej, no to postanowiłem, aby oddać tą książkę do recenzji właśnie przez studentów, nie przez fachowców od metodyki nauczania, nie od fachowców od metodyki pisania różnego rodzaju prac naukowych, dyplomowych i tak dalej, tylko właśnie przez studentów. Zależało mi na tym, aby ta książka była przydatna i wartościowa właśnie Wam, właśnie studentom, a nie fachowcom od metody. Tak? Więc to są jakby główne założenia pracy dyplomowej 321 Start, którą Wam prezentuję tutaj króciutko i do lektury której zapraszam. Co tam znajdziecie w tej książce? Na pewno nie znajdziecie tam jakichś tam wielkich reguł, zasad, norm, wzorów, chociaż kilka wzorków tam delikatnych się pojawia, ale to nie jest książka taka stricte merytoryczna. Tak? To jest książka, która zawiera podstawowe kroki, które należy poczynić, aby napisać w sposób przyjemny waszą pracę dyplomową. Tak? I ta książka jest o tyle nietypowa, że nawet numeracja rozdziałów jest zrobiona od tyłu, tak? Dlatego w tytule się pojawia to 3, 2, 1 start. Tak? I teraz w tym pierwszym rozdziale, czyli rozdziale numer 3, opisuję, w jaki sposób w ogóle rozpocząć pracę, ten cały proces pisania waszej pracy, tak? Czyli od samego pomysłu, od samej koncepcji, od samej idei w ogóle, skąd te pomysły wziąć i tak dalej, i tak dalej. To jest ten początek, tak? Czyli ten rozdział trzeci. Natomiast rozdział drugi, który tu akurat pasuje, bo ten drugi rozdział według numeracji jest też drugim rozdziałem w kolejności, to jest rozdział, który jest poświęcony, no właśnie, tym wszystkim badaniom, analizom, poszukiwaniu literatury, czyli tej takiej no, dość żmudnej z jednej strony, ale z drugiej strony też i ciekawej <clears throat> części czy którą musicie wykonać, przygotowując jeszcze materiały do pisania swojej pracy dyplomowej. No i ten rozdział ostatni, tak, czyli numer 1, 3, 2, 1, na tym kończymy i do tego zmierzamy. <clears throat> To jest rozdział, który jest poświęcony już samemu pisaniu. Jak napisać, jak pisać. A niektórzy studenci pytają się mnie, jak w ogóle zacząć pisać pracę dyplomową. No i właśnie odpowiedzi na tego typu pytania znajdziecie w tym ostatnim rozdziale, który wydaje mi się już powinien być taki najprzyjemniejszy, tak? Czyli rozdział, który jest poświęcony samemu pisaniu pracy dyplomowej, pracy licencjackiej, pracy magisterskiej, czy też pracy inżynierskiej. Jak pisać, jak zacząć pisać, jak pisać skutecznie, jak przyjemnie, żeby to było rzeczywiście wartościowe. Więc w takich bardzo ogólnych słowach mam nadzieję, że przedstawiłem taki ogólny zarys tej propozycji książkowej pod tytułem Praca dyplomowa 321 Start. No, wierzę, że będzie to książka, która będzie wartościowa dla Was, dla studentów pierwszego i drugiego poziomu kształcenia, czyli dla studentów licencjatu i studentów magisterki. Także prace inżynierskie tutaj <clears throat> znajdą swoje zastosowanie, więc liczę, że to, co moi recenzenci, a więc także inni studenci napisali w swoich recenzjach, że znajdzie także potwierdzenie w Waszych opiniach, jak już przebrniecie przez tą książkę od samego początku do samego końca. Także serdecznie zachęcam do lektury tej książki. Znajdziecie ją na stronach internetowych, które macie podane tutaj w odpowiednich linkach pod tym filmem. Ja Wam życzę dobrej lektury, no i przede wszystkim sukcesu na obronach Waszych prac licencjackich, magisterskich czy też inżynierskich, bo to jest tak na dobrą sprawę, czy będzie tak na dobrą sprawę wyznacznik Waszego sukcesu i tego, czy Wasza praca dyplomowa jest wartościowa, a jestem przekonany, że tak właśnie będzie. Tego Wam życzę. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia, a może i nawet do usłyszenia. Wszystkiego dobrego.